Tego ja se kurwa premium kupiłem i pierdolę.
Ja też mam, no to premium.
I jak tego se zapisuję na listę, nie masz internetu, to
Ale ja też tego muszę, kurwa.
To ja to samo, no.
to ci leci, no.
I nawet jak go zablokujesz, masz odtwarzanie w tle, nie?
To to no.
Bo to kurwa tragedia, jak się dużo dużo słucha.
Nawet parę funtów, ale już wiesz.
Tak tak. Po co za numerek, nie? Cześć? Ja to z ostatnią wybrane to było.
Dwa tygodnie temu, nie?
No. Ale jest kozak nadal. Się wkręcił w łeb, to kurwa cały dzień, to w jeden, jeden numer non stop, kurwa, nie? W robocie chodzę, to słuchawki noszę tylko pod czapką, nie? Krzysiek mówi, Radek, Radek! Mówię, kurwa co, nie widzisz, że słucham muzyki, kurwa? Albo J J do nas podchodzi, nie?
Mm.
Tam jest przełożony, kurwa, i podpisz tutaj ten, a mówię, a co to jest? Że nie wolno używać telefonu ten.
Napad.
Zatrzymują tamtą muzykę, mówię, bezczelny, co?
Tysiąc napad.
No.
Tyson!
<laughs> No to co? No, zobacz. Wow, no to co, ale to ja bym chciała. A nie
Chodź to! Tyson! Chodź tu.
A jemu naprawdę kobiety brakuje.
<laughs>
No.
Mm. Musisz sobie Cezara jakąś panią załatwić. <laughs>
Może chciałem kupić tą sukę, ale kurwa, no się wstrzymam się z tym.
Ja mówię, może sobie. <laughs>
A, no ja to, ja to mam. Tyson, chodź tu.
Ja to
Chodź, hop.
Wajca do dziury.
<laughs>
Hmm.
Chodź tu. Hop. Chodź tu.
Lepiej.
To kiedy Damian tam startujesz do roboty?
Nie wiem, następnym tygodniu jakoś pójdę. Powiedziałem mi, że we wtorek, a zapomniałem, że we wtorek mam gościa na dziarę.
A.
Napiszę do nich w poniedziałek, ale oni jeszcze te kurwy nie napisały, że ja mogę wrócić, wiesz?
No, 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 no.
Oni już mnie chcieli tego samego dnia, człowieku. W ogóle chcieli, żebym wrócił na kontrakt od razu.
No tak. Tak, już chcieli, tak?
No ja mówię, że nie, w żadnym wypadku nie chcę żadnego kontraktu, nie chcę nic.
No.
Mi się to nie opłaca i moja robi i wiesz.
To jak ty byś we wtorek przychodził, to wtedy będziesz ze mną na shifcie.
Ale oni nie, nie widzą tylko.
Spoko, bo oni się mnie pytali w ogóle, gdzie robiłem, to oni mówią, że z tego, że właśnie tam potrzebują, nie? Bo nie, nie ma ludzi i cały czas narzekają na tych, co przychodzą.
Mhm.
No bo tam trzeba ogarniać papiery i wszystko, wiesz o co chodzi.
No.
Jak powiedziałem, ile lat robiłem, to ten kurwa się zaczął śmiać z agencji, że mówi, że ja więcej menadżerów znam niż on.
No.
<laughs> I tam kurwa wszedłem, co drugi, cześć, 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 oni wszyscy kurwa w szoku, wiesz jak.
A i na rękę, jak wiesz, ktoś jest, kto już robił, kurwa, to od razu.
Ta, ta Chinka mi chciała zaraz na nockę, czy nie chce linii prowadzić. Ja mówię, spierdalaj, kurwa, na żadnej linii nie pójdę.
Hacie hanufarby
Kurwa. No się nie będę, kurwa, szarpał. Ja sobie pójdę tam, gdzie robiłem, ale im powiedziałem od razu, że jak będą mnie wysyłać na to, czego nie lubię, to ja od razu będę odmawiał.
No.
Wiesz co, ja tylko tam, gdzie robiłem i tam, gdzie miałem kontakt wcześniej.
No oczywiście.
Wiesz, bo tu sobie zrobił, tak mówię, akurat on myślał, nie, to nie, a tu, a tu,
Kurwa, uparciuchu mały. Czekaj.
Tyson Shop.
Ale w to człowieku nie wierzyłem, nie?
A
Był kurwa jeden ksnej, no ale ja jako jedyny Polak, jakiś kurwa trzech abluchów, kurwa, jakieś takie jeden najlepszy, kurwa nie gadał po angielsku, miał brytyjski paszport.
Hmm.
To jest od chuja, nie?
Kurwa. No i brytyjski paszport ma i chujowi się wszystko należy.
A mnie paci.
No, nawet język, bo, po, po, ty
Ja som sa tak
No, powiem, wiesz.
możesz gadać w jego języku.
Pewnie, pewnie żonę jakoś co znalazł, kurwa, Angielkę czy coś,
a nové mne sa to páči.
I kurwa.
posmarowali.
Albo i tak, no.
I kurwa ten. I Angol jeden, nie? I wiesz. I tam ci na koniec muszą puścić ten film, kurwa, nie? Po tych kurwa testach i tak dalej. To kurwa wszyscy czekaliśmy na Angola, nie umiał papieru we własnym języku wypełnić, nie? Ja miałem kurwa skończone, to ja jeszcze godzinę czasu siedziałem na telefonie, pozałatwiałem swoje sprawy na telefonie.
Nie, to nie
No mówię do tego, że się nie obraź, ja sobie wyciągnę telefon, mówię, no bo co ja mam kurwa robić? Kurwa siedzieć.
Tak.
Ten gościu mówi do mnie, że jak chcę, to że ja mogę iść do domu, nie? No bo ja to już tyle czasu robiłem.
No, ja mam taką ručku.
Tylko że jak nie zobaczę filmu, to oni mi nie zapłacą za te szkolenia, a tak płacą, nie?
To nie
Za to, że
Mhm.
Ale jeszcze no tam lehaš
tam siedzisz, nie? Ja mówię, pierdolę, <laughs> kurwa, to siedzę, jak płacicie, kurwa, wiesz co chodzi, nie?
No tak.
Kurwa, już tyle czasu straciłem, kurwa, to ja się tam będę, kurwa, pierdolił.
Nič. Jemu treba akurát prečesovať to, čo má. Že som hovorila,
Tak pół dnia w dupie i tak pół dnia w dupie, no to...
ode mne
Ja to sobie teraz będę jaja robił, nie? Jak wrócę.
No.
Wiesz, no trzeba mieć coś, bo kurwa, jak moja robi. Wiesz, przyjdzie listopad albo październik, to są takie kurwa miesiące, że ludzie też się tak nie chcą, wiesz, tatuować się, czy zbierają na kurwa święta. Wiesz co chodzi, no to wiesz, to sobie napiszę i pójdę, nie? Parę groszy wpadnie, kurwa, tak to co? W domu nie wysiedzę, tak?
Tak.
Do tego na farmę może też wrócę tam na jeden dzień albo na dwa dni, jak mu się ruszy.
Tak by si nie zrobił, jak ja som sa toho bála.
Ja już tam w ogóle już tam na, szer na szerze mam w chuj kasy odłożone, wiesz co nie? To że se, już tam zaznaczyłem, że chcę więcej tam odkładać na tego szera, na emeryturę chcę więcej, już im tam pozaznaczałem, wiesz co chodzi?
Mhm.
Wszyscy jakieś pieniądze takie odłożę, wiesz, na jakieś kurwa, na starość jak dożyję, jak ja to będę mieć dzieci, coś będę miał.
U nas kurwa tam...
Ja już tam mam kurwa odłożone. Jak pięćdziesiąt cztery lata skończę cztery i pół koła do odbiorę.
To dobrze.
No, a jak pierdolnę w ramę, to to wszystko Leo ma napisane. Z Agnieszką. No to kurwa.
Because przecież mam no.
<laughs>
Takže nedoplácam nič, že Ríšo doplatí, nie všetko.
Nie, nie, w pohode, hej.
Á.
Tak można przychodzić, nie?
Keď on má platiť, tak
Tylko w czwartki tak.
Nie tylko na czwartki się umawiać.
Že to mi netreba prekryť.
Nie, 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 to w pohode.
No. Tak dzięki. Do ďalších urodzenín.
No, na budúci rok, nie?
No.
Mm.
Tyson, chodź tu, nigdzie nie idziesz.
Ideš. Díky, fakt. Čau, čau, majte sa.
Maj sa, ahoj.
Ej.
Na razie.
No hej, pa. Później w domu do pana widziałeś? <laughs> Gdzie byłem?
Widziałeś, co zrobiłem?
Widziałeś jak...
Dobry, dobry jestem?
No, chyba, chyba jakiś przysmaczek byś mi rzucił, co ziomek?
Ja. Rzuciłbyś coś tam do zęba.
No. Chciałbyś być blisko tak jak ja, kurwa.
Wczoraj sobie, kurwa, oglądałem maszynę, kurwa, tyle tego już teraz jest, że człowiek nie wie, co kurwa kupić.
Co oglądałeś?
Maszynę sobie taką bezprzewodową chcę teraz kurwa pierdolnąć z powrotem. Bo już mnie te kable wkurwiają, jak czasami, wiesz, moja mi płacze, kurwa, że w domu, żeby coś jej zrobić albo coś. Muszę wziąć tylko taki, wiesz, tak.
Ale miałeś właśnie, no.
Miałem, sprzedałem, bo mnie to wkurwiało takie, kurwa. Akurat tą, co kupiłem, to miała drgania takie, że się czułem, jakbym, kurwa, dildo w ręce trzymał, kurwa.
<laughs> Takie użyteczne z pożytecznym, kurwa.
A ka ta, a kaj, no, a kaj tam dziarać, kurwa, ci się, kurwa, wiesz. Tam do iluś voltów dochodziło, ale to się nic nie działo na skórze, kurwa, żeby było...
To mogłeś ten, od razu w ogłoszeniach yy, w miejsca intymne, z przyjemnością. <laughs>
To jest właśnie to w tym, kurwa, wiesz, bo trzeba było do sklepu jechać, żeby sobie to wziąć do ręki, kurwa, i sobie włączyć, bo...
Mhm.
Bo, kurwa, kupisz, wydasz, a to potem, kurwa, dochodzisz do tego i potem no i chujnia jest, wiesz co chodzi.
Bo długo taka bezprzewodowa trzymała, nie? Mówiłeś chyba do ośmiu godzin, tak? Czy siedmiu kiedyś?
No, zaraz zależy na jakich voltach pracujesz, nie? No, od pięciu do ośmiu trzymam.
No, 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 no.
Muszę...
Czyli na takim największym natężeniu, natężeniu to będzie...
Tak, ale znalazłem takie fajne, że one nie są na ładowanie, tylko na ładowanie na baterię.
Aha.
I że baterie sobie kupujesz są wymienne. I tak zobaczyłem, że specjalnie do tych oryginałów, kurwa, walą mniejsze baterie, żeby ci mniej trzymała, ale kupisz sobie, kurwa, że ma większą pojemność i ona już też będzie inaczej chodzić, nie?
Mhm. Aha.
Czyli sobie kupić, kurwa, osobne jeszcze baterie inne. I chuj. Znalazłem fajną, kurwa, w sumie aż nie aż tak mocno drogą. I że, kurwa, ma dwa silniki. Ma japoński i jest fajniejsza, bo jest ten niemiecka, wiesz?
No, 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 no.
Że niemiecki ma, że Niemcy to składają. Także wolałbym coś z Niemiec, ale... Kurwa, wszedłem na nią, to nie wiedziałem prac. Musiał pracę zobaczyć, wiesz co, jakie wychodzą.
Mhm.
Ten deseń.
A teraz ile tych maszynek masz? Dwie te? Trzy.
Teraz akurat na dwóch siedzę, ale... O kurwa, chyba z siedem.
To dużo akurat.
No to też jest takie błędne, bo czasami człowiek nie wie, czym robić, kurwa. Na rozjebanie mózgu. Ja wolę się ograniczyć.
Ile najdroższa taka maszynka?
Tą, co mam, to siedemset pięćdziesiąt funtów.
Ja pierdolę. No ale chuj, to zarabia na ciebie, to też inaczej.
Akurat w ręce. Tą, co mam w ręce, nie? No to sobie na raty wziąłem, nie?
No. To nie to, co ja kupiłem z Chin za trzydzieści funtów cały zestaw, kurwa.
No ale ci powiem, czasami kupisz, kurwa, coś z Chin, kurwa, jest tanie i kurwa lepiej ci się tym robi.
<laughs>
To jest najlepsze. Patent.
Kumam.
Akurat to mam najdroższą, co mam, no to. To nie jest powiedziane, wiesz, że, że to... Jedynie co zobaczyłem, to tymi droższymi niby oryginalnymi, to że szybciej się goi. Tatuaż, ale czy się robi go szybciej, to bym nie powiedział. Szybciej się robi taką zwykłą epą. A mocniejsze uderzenie. Tego oryginalną maszynkę się zawsze doradza na komuś, komuś na samym początku, bo nią nie, nie porani tak skóry, wiesz? Jak taką kurwa, wiesz, chińską.
Mhm.
Ale jak już umiesz dzierać, to...
To już wtedy tam ma relację.
To, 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 to tam jest chuj do ciebie, czy ty będziesz miał taką, czy taką. Jeżeli coś jest stworzone do dzierania, to jest do dzierania, to jest...
No tak, bo tak kurwa, jak nie, nie jesteś stworzony do czegoś, to no, chociażbyś się zesrał, to i tak kurwa nie
Tak.
To,
będziesz dobry w czymś, to tak jak wiesz, jakaś pizda, czy kurwa miał, miała się nauczyć bić, kurwa, by chciał być dobry, kurwa, w biciu się.
to będzie...
No nic na siłę, kurwa.
Jakby nie miał charakteru, kurwa, warunków fizycznych, niczego, wiesz co chodzi.
To... To jeszcze bym miał najlepsze rękawice świata, to i tak nie wygra, no.
No tak. Ile by nie wpierdalał pieniędzy w siebie, wiesz, w, odży w
Tak, no tak.
Podżywki, czy...
odżywianie, odżywki, kurwa, wszystko to i tak chujowy.
Tak chuj, tak chuj. Wiesz, dałbyś taką ku...
Puśćcie jakąś muzykę może, co?
Puść sobie. Jak chcesz, to się podepnij pod ten. To mam na...
No.
Tylko trzeba to podpiąć pod ten. Widzisz kabel?
A, normalnie jest pod jacka, tak?
A, bo Bluetooth nie macie, nie?
Nie, to jest na Bluetooth. Tylko to musisz podłączyć pod prąd.
A, jest.
Ja tu mam z tyłu, widzisz?
To ja mogę się połączyć.
Aha, dobra, takie coś.
Z tyłu mam tylko, że... Z tyłu tam mam taki ten...
No, no, no.
A jak to się nazywa? Ja mogę się połączyć.
Czekaj, czekaj, on to włączę, to ci się zaraz pokażę. Tylko że za chwilę będzie taki chujowy głos, będzie deplut, coś tam, coś tam.
A, tu pod spodem jest, dobra.
No widzisz, tylko zobacz, tylko je, jeden nie wchodzi, wiem. O.